Witam was wszystkich. Znów po dłuższej przerwie, trochę mnie nie było. Musicie mi wybaczyć, ale no... Też mnie tu nie było nawet miesiąc prawie. No do ostatniego filmiku to musicie sobie zobaczyć, nie wiem ile, ale pewnie z 3 tygodnie na pewno. No tak się składało, że w soboty no byłem niedostępny tutaj, żeby tu przyjechać, coś miałem tam na jakieś wyjścia i w ogóle i tak się składało, że się nie składało <laughs> i nie przyjechałem. Więc dopiero dzisiaj przyjechałem, wziąłem się za sprzątanie, ogarnąłem trochę, jak widzicie, posprzątane. Co tu też już było brudno, bo jak stąd wywalam zawsze praktycznie dwie szufelki, to wywaliłem dzisiaj stąd dwa wiadra, więc to już naprawdę dużo jak na ten gołębnik, bo wiecie, że ja tu sprzątam w miarę często. Myślałem, że w ogóle nagrywam ten filmik trzeci raz, ponieważ mam inny telefon. Nie wiem, czy będzie nagrywał lepiej, bo jest nowy. Nie, bo on nie jest nowy, ale tamten miałem popękany i nagrywałem wam tym popękanym, dlatego tak wiecie. Już teraz mam inny i zobaczyłem, no chociaż lepiej mi w niego patrzeć, tam, no miałem, był popsuty po prostu. Ale nie wiem, czy będzie lepszy aparat, no mam nadzieję, że nie będzie źle i będzie dało się radę coś zobaczyć. Staram się nie trzęść tymi rękami, no ale wiecie, no ja tak mam, to jest genetycznie i jak się skupiam na czymś, no to <laughs> trochę mi ręce latają. Zresztą niektórzy też to zauważają, no ale no nic na to nie poradzę. Staram się jak mogę, że tak powiem. Myślałem, że nagram dla was dzisiaj filmik z giełdy. Ale no się to nie udało, ponieważ nie pojechałem na tą giełdę. W sumie tak dziadek mówił, że będzie bardzo duży mróz, tego mrozu nie było i tak w sumie mogliśmy jechać. Ale z drugiej strony była tutaj jest dzisiaj wystawa, dzisiaj, jutro, wystawa w Łącku tu niedaleko, no i też dużo osób pojedzie tam na wystawę. No ja tak na wystawy, no też by się może przyjechał, ale jakoś tak miałem też dużo roboty, to wiecie. Ale stwierdziłem, że nie czekam na tę już giełdę, tylko jadę. Biorę, robię dzisiaj zdjęcia i wystawiam towarzystwo na sprzedaż. Wystawię, nie wiem czy dzisiaj, ale no, mam nadzieję, że w bliskim czasie. No wystawię na pewno felki, no, znaczy wystawię na razie dwie razy. Felki, 4 sztuki będą. Para żółtych, niesparowane oczywiście, i żółta z czarnym. Czarny samiec to jest ten trochę z wadą, co tam ma pół tej korony takiej, pół takiej. On teraz jest, on nie chce przeszkadzać, zaraz pokażę, jak zapomnę, zaraz wam go pokażę też. Felki to tam, felką tutaj nie można nic, o, akurat zleciał. Patrzcie tutaj, o, widzicie? Tu z tej strony ma białe, równy jest ogólnie, ale no z tym akurat ma, tak, no to jest wada, nie będę tutaj ubarwiał. Felki żółte, tak jak wyglądają, wszystkie są równe, tam nigdy, żaden tam nie ma nigdzie piórów, Boże, co ja gadam, piór, gdzie nie powinien, więc raczej nic nie wyjdzie. <laughs> Nie powinno bynajmniej. Więc tak, jeżeli mnie tego czarnego felka nie sprzedał, no to nie sprzedaję żółtej samicy, ponieważ ta żółta samica jest naprawdę fajna. I mogę ją sprzedać tylko wtedy, kiedy sprzedam tego samca, one wtedy będą niespokrewnione, więc jeżeli bym samca nie sprzedał, to pójdą w parę razem. Wiem, że będzie 5 par felków, trudno. Trzeba się przygotować zawsze taki, że przyszły sezon może być w ogóle nieudany, może w ogóle nie być gołębi, więc lepiej sobie zostawić. Z mewków nie sprzedaję na razie nic. Mam 6 sztuk, mam 3 samice, 3 samce. Dwie są pary sparowane, które zostają. Jedna para jest taka, że nie są sparowane i to jest rodzeństwo. Tu jest samczyk, w ogóle siedzi tutaj. Podoba mi się on, bo jest drobny. Jeżeli kupię mu samicę, no chcę kupić właśnie mu samicę, to sparuję, będą 3 pary mewków, a samicę tą jedną sprzedam. Jeżeli nie, to sprzedam pewnie obydwa. Chociaż raczej powinno mi się udać do wiosny, mam jeszcze trochę czasu. Chociaż powiem wam szczerze, tak ja tak patrzę, niektórzy sobie już tam porobili pary i w ogóle ja mówię, kurde, super, naprawdę. Ja mówię tak, no ja to w ogóle, tak, nie mam nic zrobione, nic sprzedane. Bo jakoś tak, wiecie, ja... Gdy się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy, jak to się <laughs> mówi. Ja też nie chcę tak, chociaż no to też nie jest zawsze, bo ja mówię, no lepiej sobie, fajnie, jak ktoś sobie ogarnie to wcześniej i ma po prostu z głowy, a może sobie do wiosny te gołąbki poobserwować. Bo ja nie lubię czegoś takiego, że tu już się lęgi zaczynają, a tu trzeba kupić gołębia, nie wiem, i kupujesz się gołębia i zaraz już trzeba w parę dawać, jajka nieść. Nie lubię, trzeba gołębia kupić, dać mu kwarantannę, chociaż z tydzień popatrzeć, poobserwować, jak on się zachowuje, żeby się zaswoił z gołębnikiem. No, znaczy ja lubię tak wolniej trochę, a nie tak od razu, że wiecie, jak się kupuje od razu w parę jajka i rym, rym, rym i wiecie, nic z tego nie wychodzi. No tak jest po prostu, dlatego u mnie, dlatego lepiej, ja nie lubię się śpieszyć. Chociaż też jestem niecierpliwy, no ale wiecie, o co chodzi. Więc tak, no i z widnów będą 4 sztuki, 2 samce, 2 samice, widny, wiecie jak te moje widny wyglądają. Tak, nie wysyłam, od razu mówię. To będzie też napisane w ogłoszeniu, że nie wysyłam, proszę sobie przyjechać, ja tu nie mieszkam. Więc mi jest ciężko wysłać gołębia, ponieważ musiałby zrobić to dziadek, nie chcę go już tym obarczać. No zrozumcie, facet 70 lat, <laughs> nie będę go tutaj jeszcze tak, aż tak wykorzystywał, więc niech sobie już tym nie zaprząta głowy swojej. Dlatego tych gołębi nie wysyłam, sobie przyjedziecie, dziadek tu będzie, wytłumaczę mu, którego złapać, którego będzie chcieli, więc... Ale to ja mówię, nie obiecuję, że to będzie dzisiaj wstawione ani jutro, bo nie wiem kiedy. To też zależy od taty, bo pewnie to wystawi tata. No bo wiecie, jak ktoś przyjeżdża, zawsze drogę lepiej podyktować, poprowadzić coś takiego, no ja tutaj nie jestem kierowcą jeszcze, więc nie znam się. Chociaż na prawko będę już niedługo szedł. Pewnie tak.
O, ktoś tu dzwonił. Pewnie tak po nowym roku. Po nowym roku tak w marcu już będę szedł, no bo w maju mam osiemnastkę, więc wtedy będę trochę się lepiej znał na drodze. A na razie wiecie. Na razie nie. Gołąbki jedzą, nic się nie zmienia. Widzicie tutaj wszystko po staremu. Sobie jedzą, wszystko wiecie, na wesoło. Nie będzie jakiś filmik długi, posprzątane tutaj też jest posprzątane. Wstałem specjalnie rano, żeby to ogarnąć. Docencie to. Tutaj tak. No chcę kupić do wyszwańców dwie samice. Tu z samca zlikwidowałem od murzynki tej siwej, czarnego. To sparowała się już z siwym murzynem. Tutaj, w tym gnieździe one się są. Jednak od Wajskopa samicy zlikwidowałem tego. Pocztowego to się sparowałem i z murzynem czarnym też bez pary, więc masakra. A, no i ta jedna ta widynka, co była sparowana, to jest po tej parze w ogóle tutaj ojciec i tu matka jej, co była sparowana z pocztowym drugim, się sparowała z Budapesztem, fajnie, one tak miały być sparowane w małki. Tyle, że tam to była półka jej rodziców, ona się tam w ogóle wylęgła, wychowała. I jak ja zabiłem tego pocztowego, to ja myślałem, że ona, wiecie, że one odbiorą sobie tę półkę, a ona się sparowała z lutym i znów jej półkę zajęły, one półki nie mają, mam nadzieję, że sobie zajmą jakąś, bo szkoda, bo to jest jego półka zawsze, od tutaj, od tego gołębia, od tego jest tu od dawna i zawsze to była jego półka i mi szkoda trochę ich. No ale musiałbym je zamknąć, znów przymknąć, już nie chcę, wiecie, tu robić. Ale są tu też trzy półki, wiesz, wiecie, zajmują też trzy czy cztery nawet srebrniaki, więc jak je polikwiduję, to będzie święty spokój, więc sobie tam któryś zajmą. No, grukają, wiecie, wesołe, trochę takie ubrudzone, przyznam się, no bo było trochę brudno w gołębniku, nie będę ukrywał, że było czyściutko. No ale wiecie, jak nie sprzątane miesiąc, sobie wyobraźcie, gołębi też nie ma 10, więc trochę tego towarzystwa jest. W ogóle z Blauwindrem miałem historię, Blauwinder dziadkowi musiał jakoś wyskoczyć drzwiami, w sensie dziadek nawet nie zauważył, kiedy on wyskoczył. Tylko pewnego dnia dziadek patrzy, a tu na dachu siedzi Blauwinder i mówi tak, kurde, nawet ładny, ale on tak trochę podobny, nawet podobny jak nasze. No i to był nasz. Potem on gdzieś poleciał na wieś, daleko, w hen, nie było go z pół dnia, potem siedzą wszyscy na górze i patrzą, a na balkonie siedzi Blauwinder. Przyleciał, no i potem dziadek tam go złapał tamtego gołębnika, wczoraj też przyjechałem wieczorem, tylko teraz złapałem, tu przyniosłem, nawet wiem, który to, gagatek. Zaraz aż zerknę.
Ten, tutaj ten, o. Te Blauwindery, no ja powiem wam tak, do Blauwindrów to ja nie wiem, tak już mnie to denerwuje, że najchętniej to bym sprzedał je wszystkie, bo tutaj w ogóle nie wiem, no mam na pewno starą parę, tutaj jest jedna samica, mam nadzieję, że to będzie samica, ale nie wiem, czy to będzie samica. Jeżeli będzie to samiec, tam 5 samców, jedną samicę, to jest super. Idzie się załamać, bo wtedy to nie wiem, co ja zrobię, ale no się okaże, jak to będzie. Ale nie ma Blauwindrów, żeby coś kupić. Albo jest Blauwinder piękny, taki, że do moich to wstyd dać. <laughs> Albo jest Blauwinder na dziobie długim. Ja nie chcę na długim dziobie, ja chcę na średnim, takim bardziej przy krótszym, a nie przy średnim. Ale też nie był, żeby też nie była papuga. No i takich Blauwindrów no nie ma naprawdę, naprawdę. No ja mówię, nie ma takich Blauwindrów po 100 zł, po 100, 150 nie ma. Albo są po prostu po 500, po 400, albo są po 30. No to wiecie, no to jest 30 to nie chcę, bo po 30 to, no moje może 30 nie, ale 40, to 40 są może warte przy dobrych wiatrach. <laughs> No wiecie, no nie chcę kupić za 30, za 20, bo sobie pogorszę znów. A nie chcę też kupić za 500, no bo to nie nadaje się do takiego, do pary, no bo to żeby kupić całą parę pięknych. A to sprzedać. Więc okaże się, zobaczę, no może znajdę tą samicę jakąś. To jeszcze szkoda, bo w tamtym roku widziałem, nie było, nie, to 2 lata temu oglądałem jakieś Blauwindry i było tych Blauwindrów, takie po 150 zł, takie jak moje, tylko że było łapcie może ciut dłuższe i krótszy dziób. No fajne były. A teraz to nie ma w ogóle takich. Nie wiem. Może będą do wiosny jeszcze, może coś się tam wystawi. Więc tak to wygląda. Grid mają tutaj mokro, bo tu się woda lała cały czas, było źle ustawione, to już ustawiłem dobrze. Jedzą sobie. Jak to u mnie. Wszystko spokojnie. Luz blues. Jak to mówią. No, tu już w sumie jest wszystko ogarnięte, to już nie będziemy wchodzić. Wyjdziemy jeszcze tu. W ogóle nagrywałem już 3 razy, bo mi się co chwilę coś usuwało. A chyba już mówiłem to. O, tu wszystko weszło. Też zaraz zamknę, bo wiecie, zimno jest, po co to wychładzać? A jak był ten. Wszystko tętni życiem. I dobrze. Chciałem już lęgi, tylko że gołąbki muszą też odpocząć, ale ja wiecie, ja lubię lęgi i już mogłyby być. Się śmieję. Ale trzeba jeszcze trochę poczekać. Dobra, nie będę was już bardziej zanudzał, bo tu nie ma co opowiadać. Następny filmik zobaczymy. Albo znów będzie gadanie o wszystkim i o niczym, jak to ja robię, albo będzie coś się zmieni, okaże się. Pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie. No i do następnego, cześć. Przyjadę następnym razem, to znów coś się nagra, więc do zobaczenia i do usłyszenia.